I tak, ja tutaj um, zdaje się zadawałam a, jakąś pracę domową, mam nadzieję, jeśli nie.
Trójka. Co im zrobisz, Kuba? Ej, weź, weź, złap go! Czy powinieneś go tam wpierdolić? <laughs> Dobrze! <laughs>
Cofnął się. <laughs> I umarł.
Enemy there.
Ale ty ich wkurwiasz, Max.
Fest. <laughs>
Nice.
Nie zabili.
Adolf, Adolf Lifter umarł.
Nie no, kurwa.
Last squad!
Może... I to jest ostatni typcio. Chyba. O, walka.
Ja bym nie regenerował tutaj tarczy, nie teraz.
<laughs>
<laughs> Ty kurwa głupku.
O, był
<laughs>
Nie.
drugi! No nie wiedziałem, że jest ich dwóch.
Ja nie mogę.
<laughs> Ale...
Another squad is on us. Spierdalaj w sumie, bo oni się teraz będą bić z tym drugim składem. No masz, zabij mnie, Leszczu. Nie zabij!
Nawet jednego fraga nie mam.
O, wejdę sobie w płot. No kurwa, widzisz to? No czy ty to widzisz?
<laughs>
Gdzie się tu będzie podnosić?
Atakują, atakują, kolejni. Co kurwa poleciał chłop.
O fuck, już mi się mój bąbel skończył. A ten głupi skoczek.
Fuck! O.
Nie zabiłem go z Mastiffa.
Niech się...
Tak mało brakowało.
Padł jeden?
<laughs> Nice.
Nice!
Ej, drugi team! Uwaga, w środku jest, w środku, w środku.
Uciekam, uciekam, uciekam. Odpalam iwak.
Uciekam.
O kurwa. Odpalam iwak i spierdalamy do tego.
Ja uciągam to na nogę. O.
O kurwa.
O nie, padłem!
Dobra, lecę stąd precz.
Ej, podniesiecie mnie?
Ho!
Newcastlem tym? Cofniecie się do tego budynku z poprzedniego? Tam? Fuck! Kurwa, umarłem! Fuck. Ej, dobra, idę się
Znowu jakiś Kobe losowy.
Czemu ktoś nagle ten...
pożegnać z dół. O! Jestem!
Oni mają pylon.
To nie wiem, weźmy ten budynek, trzymajmy po prostu jak się da.
Ja idę go zrespić.
Ała!
Odpalę sobie bąbel tylko, żeby na pewno <laughs> nikt mnie nie strzelił. Tomek, wracaj!
Tomek!
Tomek, wracaj!
Czemu? Zadzwoń, masz numer do niego?
<laughs> Ja nie mam numeru do Tomka.
A do Olgi? Do Kacpra, do Kacpra zadzwoń!
Czekaj, ja robię tu akcję.
Ty, no to ja idę do ciebie. Ja pierdolę, no nie.
Nice, nice.
Nie! Co? Longbow headshot!
Fuck, prawie ją miałem.
Kurwa, dzwonię do Kacpra, dzwonię do Kacpra.
O! Zamknąłem drzwi! Zamknąłem drzwi i mnie zabił.
Ja dzwonię, ja dzwonię, ja dzwonię, poczekaj.
Ta gra jest tak zlagowana! Zamknąłem drzwi i umarłem.
Powiedz Tomkowi, żeby wracał, bo go zrespiliśmy!
Boże, zrespili mnie, przepraszam! Ej, siemano! Co jest? Co się dzieje?
Jesteś zrespiony, dawaj tutaj!
Moment, czemu to wy umarliście?
Podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie!
Co się dzieje?
Skraftujcie mnie, skraftujcie mnie, skraftujcie!
Są.
A nie, jeszcze tu. What?
Kurwa.
Ktoś to tupie, jest typiara!
<laughs>
No i tu jest chłop.
O, boli! Lecę.
Prawie nie żyje, prawie nie żyje pani.
O, ty psio. Nawet dwóch.
Dobra, padła.
S? Dobra, to podchodzę.
O, ta będę chyba skakać. Biegną. O, trafiłem.
Trafił. O kurwa!
O, powaliłem! Ty trafiłeś jeszcze raz i ja wtedy dostrzegłem. Ej, zabijesz go?
Ciężko będzie, wiesz?
Nie, zabiłem go! <laughs>
Okej.
Taking a moment to heal up.
Take a leg. We've only got a minute and the ring's right there. They're shooting at me. Rápido. Gotta use a Phoenix kit. Oh, these take forever. forty-five seconds.
That enemy shield is See, I downed an adversary. I defeated an adversary. Recharging my shield.
You're in there.
That enemy shield is broken.
O, siema. Biedaczek. Zresztą mi go kurwa szkoda, tak naprawdę wierzył w to, że dotrwa do tego. O!
E, o czym ty mówisz?
Gościu się czołgał bardzo tak, wiesz, odważnie w tę stronę, bo to jest pewnie jego kumpel, który mógłby go podnieść i tak było go szkoda zabijać, bo naprawdę walczył, się tak czołgał w tę stronę. I go nie zabiłem, odpaliłem mu emotkę, jak robię tą dynię i robię takie ho, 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 bo okazuje się, że to ma jeszcze fajne dźwięki. No ale w momencie, w którym wyciągnąłem dynię, to się przestraszył na śmierć i umarł.
<laughs> Przestraszył na śmierć.